Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się ogromnie, że będę mogła Wam dzisiaj pokazać nie jedną, nie dwie, a jak widzicie z opisu do tego filmiku aż trzy rzeczy, z czego jedna to będzie taka zupełna nowość. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Jeszcze chwilkę potrzymam Was w niepewności. Album widzicie, ale zaczniemy sobie od kartki. Karteczka, jak widzicie, przygotowana z okazji rocznicy ślubu. Już tu widać kolekcję, od razu o niej powiem, że jest to kolekcja Spring Flowers, czyli wiosenne kwiaty. Połączyłam ją ze srebrnym papierem lustrzanym. Ta karteczka jest oczywiście w komplecie do albumu. Jak widzicie, okładki są nieco podobne. W środku oczywiście miejsce na wpisanie życzeń i tył zdobią piękne, piękne kwiaty. Cała kolekcja to fiolety, róże, bardzo przyjemne kolory, bardzo fajna kolekcja romantyczna. Tak prezentuje się kartka. Teraz może nie pokażę Wam jeszcze albumu, ale właśnie tą nowość. Zobaczcie, co ja tu mam. Muszę tak pokazać Wam to pod kątem niestety, <laughs> ponieważ jest to takie duże pudełko na wino. Ono mi się tu nie mieści w kadrze, pokażę Wam je tak z boku. Zdobią je oczywiście kwiaty, takie same jak mamy na albumie. No i tutaj taki sam motyw właśnie z tych kryształków. Mamy ten sam kolor wstążki, to jest taki piękny odcień brudnego różu. I pokażę Wam, jak to pudełeczko jest oklejone. Ono jest wykonane z białego tutaj papieru na zewnątrz. Środek ma kraftowy, ale tu oczywiście przyjdzie wino. Także taka nowość również. Taki dzisiaj mamy zestaw prezentowy. Aż trzy rzeczy chcę Wam pokazać. Dobrze, widzieliśmy kartkę, widzieliśmy to pudełko na wino. Czas na album. Nasza rocznica. Mamy tu kwiaty, one oczywiście też są ręcznie robione. Bok albumu i tył. Prześliczny jest ten papier w kwiaty. Często go wykorzystywałam. No i możemy przejść do środka. Jak widzicie, białe płótno. To jest ta biała iskra, która się tak mieni. I otwieramy sobie album. Album zawiera 4 karty. Te kwiaty są na tyle sztywne, że nawet po otwarciu albumu nie trzeba się martwić, że się nam uszkodzą. Także można sobie spokojnie oklejać album zdjęciami w środku, a okładki się nie zniszczą. W albumie mamy podpisy, są to w zasadzie cytaty, jakieś znane powiedzenia, takie mądre myśli o małżeństwie, o miłości. I zaczniemy sobie jak zwykle od strony okładkowej.
Mamy tu wiązanie za pomocą sznureczka i ćwieków. Miejsce oczywiście już na dwa zdjęcia. No a w kieszonce oczywiście maty na zdjęcia. Tak jak to często robię, niektóre maty oklejam, a niektóre są puste. Te maty można sobie wyklejać dwustronnie, jednostronnie i jak Wam pasuje. Oczywiście w albumie również są tagi wycięte z wykrojnika. Tutaj z tyłu można sobie coś zapisać. Można wyciąć mniejsze zdjęcie. To już według upodobań właściciela albumu. Tu mamy biały sznureczek, żeby wszystko ładnie do siebie pasowało. Kolejna strona, Belly Band z książeczkami. Jest to jedna z moich ulubionych stron. Jak widzicie, wykorzystałam nowy dziurkacz i myślę, że właśnie w wypadku tego belly bandu świetnie on tutaj ozdabia go. A tu oczywiście książeczki na zdjęcia pionowe bądź poziome. Wszystko tutaj dobrze się trzyma, ponieważ są tutaj też magnesy, także nie trzeba się martwić, że te książeczki będą latały sobie wesoło po albumie. Ten album robiłam metodą Stack the Decks Plusem. Jak widzicie, karty są nieco ruchome. Te karty mają oczywiście też w środku kieszonki z matami na zdjęcia. Można wkleić większe zdjęcie bądź dwa mniejsze, bądź sobie można zrobić kolaż ze zdjęć. Lubię wykorzystywać jednak te miejsca w tych kartach. Zawsze to jest jednak dodatkowe miejsce na zdjęcia. Otwieramy sobie, wyciągamy je sobie za pomocą tego kółeczka. Przechodzimy dalej. Tu mamy wodospad rozwiązywany na wstążkę. Tu jeszcze dodatkowo jest magnes, żeby całość nam ładnie się otwierała. I tu można sobie już wykleić dwustronnie. Tu tych zdjęć wejdzie trochę. I zawiązujemy. Kolejna strona. Tutaj znów mamy wiązanie na sznureczek. I tu już oczywiście te klapki góra-dół wyklejemy zdjęciami. A tu pokazuje nam się jeszcze taka kieszonka i tu mamy w środku taga. W tym albumie nie ma dużo tagów, ale osobiście lubię, kiedy są, bo można zawsze coś zapisać. I to później jest fajna naprawdę pamiątka. Kolejna tutaj mata. A tu mamy taką ciekawą stronę, w której najpierw mamy taką kieszonkę i tu nam się pokazuje książeczka. Może na razie ją odłożę, a pokażę Wam, jak się cała strona otwiera. Tu mamy klapeczki.
O, zobaczcie. Tu już mamy miejsce na raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć. Oczywiście można też wkleić sobie większe. I to jak zamkniemy, to jest pełna dowolność, w zależności od tego, które papiery nam bardziej się podobają i chcemy je wyeksponować. Jeżeli będzie ktoś miał ochotę, to również te fronty można sobie wyklejać zdjęciami. Ja jednak polecam zostawić właśnie te piękne papiery skrapowe, a wyklejać białe miejsca. Kolejna strona. Tu mamy taką książeczkę przyklejoną na takiej niewielkiej klapce i tu dużo miejsca na zdjęcia. Całość zamyka się na magnes. Kolejna strona, element, który bardzo lubię, bardzo często wykonuję. Pewnie już się domyślacie jaki. Oczywiście pop-up. On tutaj niezbyt dobrze mieści się w kadrze, ale mieści się nam tutaj na nim 4 zdjęcia. I całość zawiązujemy sobie na sznureczek. I wszystko fajnie się trzyma. Kolejna strona, skośne kieszonki z matami na zdjęcia. I oczywiście kolejny tag. W takie kieszonki można również sobie wkładać nie tylko tagi czy zdjęcia, ale jakieś na przykład pamiątki, może jakaś kartka się tutaj też znaleźć, jakiś bilet, jakieś wspólne wspomnienia, jak najbardziej. Kolejna strona jest otwierana za pomocą tego właśnie kółeczka. Jest taka trochę nietypowa, pierwszy raz to robiłam. Zobaczcie, tutaj mamy parę mat na zdjęcia, 3, no z reguły daję 3. I one właśnie wkładamy jakby w taką opaskę. O, i one się tutaj nam trzymają. I ostatnia już strona okładkowa. Kolejne wiązanie na wstążkę. A tutaj już klasyczna boczna kieszeń. Tutaj też się zmieści zdjęcie. I jak zwykle 3 maty. I kolejny tag na zapiski. W opisie do filmu znajdziecie, ile zdjęć ten album mieści, bo zapomniałam sobie tego policzyć przed nagraniem. Oczywiście będzie to minimalna liczba zdjęć, jaka wejdzie do albumu, ponieważ to tak naprawdę od Was będzie zależało, jak sobie go wykleicie. Jeżeli zdecydujecie się zostawić właśnie papier skrapowy widoczny, nie będziecie przyklejać na niego zdjęcia, no to tych zdjęć wejdzie wtedy troszkę mniej, aczkolwiek ja zawsze liczę białe miejsca na zdjęcia i jest to minimalna ilość, jaka wejdzie. Można również wklejać nieco więcej mniejszych zdjęć, wtedy też automatycznie ta liczba będzie większa.
Tak prezentuje się album. Mnie osobiście bardzo się podobają jego kolory, bo to są moje kolory, ja też bardzo je lubię i mam nadzieję, że taki zestaw prezentowy również się Wam podoba. Ciężko mi to zmieścić wszystko w kadrze, <laughs> ale koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba, co myślicie w ogóle o tych kolorach, o tych kwiatach i w ogóle pomyślę na to. Będę bardzo wdzięczna za wszystkie Wasze opinie. Pamiętajcie oczywiście, że możecie u mnie zamawiać takie zestawy podobne, ponieważ nigdy nie wykonuję dokładnie kropka w kropkę takich samych, ale mogę zrobić coś naprawdę podobnego. Także jeżeli macie na to ochotę, napiszcie do mnie, odpowiadam na każdego maila i jestem dostępna dla Was. To wszystko na dzisiaj. Bardzo się cieszę, że oglądaliście. Pozdrawiam Was cieplutko. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!